Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Twierdzy edycji ostatecznej. Oczywiście zabieramy się za misję piątą w kampanii oryginalnej. Jest to seria, gdzie gramy na wyzwaniach, jeśli ktoś jeszcze jakimś cudem nie wie. E, misja piąta między młotem a kowadłem, tam już są katapulty u naszego przeciwnika Szczura. E, są włócznicy i są łucznicy. E, co do wyzwania, jakie możemy sobie, możemy zrobić kilka wyzwań ostatecznie. Znaczy ja chciałem w ogóle, żeby tylko byli włócznicy, ale no ktoś mi brutalnie uświadomił, że przecież w tej misji jeszcze nie ma włóczników, z mojej strony jakby. No ale dobra, to już pogadamy o tym co i jak po fabułce. Kto chce ominąć, może ominąć. A przynajmniej misja piąta, między młotem a kowadłem.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Tymczasem znikam.
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie. To zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać. Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
W sumie to tak ten porucznik, który zaczął tu budować bazę, to za wiele nie zrobił, ale tak, tak, tak sobie teraz zda-, zdałem sprawę, że nie wiemy w sumie, jak się na, na, nasz bohater nazywa, ani jego ojciec, więc można powiedzieć, że ktoś tu jest bezimienny.
No widzicie, łączymy uniwersa, moi drodzy. Między młotem a kowadłem. E, no to tak jak mówię, dobra, przejdźmy i tutaj będziemy pierdzielić.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No bo co ten porucznik zrobił? Postawił siedzibkę i powiedział czterech, czterem łucznikom, połóżcie się tu w rajtuzach na, na wysepce. Więc możemy zrobić wyzwanie numer jeden, to żeby budować budynki tylko na tej wysepce, czyli no obrona wysepki to będzie prawdziwa. Nie wolno nam tutaj budować, bo ktoś tam mówił, że farmy. Nie, dupa tam. Spróbujmy, że tylko, tylko tutaj, tylko tutaj. E, można pokusić się jeszcze o dodatkowo, że bez palisady, bram i wieżyczek, czyli bez po prostu wszystkiego, co związane z obroną. No i jeszcze było sugerowane, żeby łucznicy mogli atakować wyłącznie tymi sztylecikami, ale nie wiem, czy ich narobimy tyle na czas przed pierwszym atakiem, żeby to się dobrze skończyło, bo ja wziąłem bardzo trudny, prawda? Prawda, prawda, no dobra. Więc ja mówię tak, rozwijamy się tutaj na tej wysepce tylko i wyłącznie, nie robimy żadnej obrony, <laughs> ale raczej bym poszedł po prostu, że łucznicy sobie mogą robić co chcą. No ale zobaczymy. Do, do pierwszego ataku zobaczymy i wtedy może zdecyduję, bo ten atak pierwszy może być dość szybko. Więc dobra, zmniejszyliśmy sobie prędkość. Co ja chciałem zrobić? Chciałem, chciałem, chciałem. Myślę teraz tak, tutaj raczej damy farmy. Znaczy tutaj szczur może mieć katapulty, więc no tu będzie napierdzielane. To co ważniejsze, co jest mniej istotne? No bo... Um, no farmy nie, dobra, farmy dam tutaj. Może byśmy przenieśli skład zap... Nie, no tu jest właśnie dobre miejsce na skład zapalny. Nie chciałbym też potracić. Nie, dobra, to tu pójdą farmy. A ja już tutaj pierdzielę, pierdzielę. Pierdzielę i pierdzielę, nie? No to cały Lutelson. Ale zrobimy tam śpichlerz i pomyślimy. No to tak. Tu zetniemy sobie to wszystko.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Farmy pójdą może tutaj. Zróbmy na razie dwie. Już możemy zacząć robić panów. Czy chcemy to przenieść? Uznam, że nie. A to by było najlepiej, jakby tutaj było to. A to zaraz z katapulty dostanie i tyle z tego będzie. No, trudno się mówi. Dobra, chodźcie byczki. I za cztery drewna, no to mogę jeszcze tutaj dać pana kolegę, który będzie sobie tu przechodził i ścinał te drzewka, miejmy nadzieję. Ewentualnie teraz, no teraz już się nie, nie ma, no to teraz to trochę przeszkadza. No dobra, tutaj jakoś pójdziemy w piekarnię. Chociaż to jest tak zrobione, że katapultą może też trzasnąć ten śpichlerz i będziemy wtedy piszczeć.
Nasze zapasy żywności Nasz skarb się starzeje.
Musimy trochę hajsu pobrać.
Jakieś polecenia?
No i na dzień dobry mam czterech łuczników, nie?
Wyruszamy.
A wy nie macie, no tak, zuży, ale to była jedna deska. Bo my tu jeszcze nie mamy targowiska.
Więc no tego nie robimy, tego nie robimy, tego nie robimy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra. Na razie dam prędkość większą, bo musimy poczekać na drewno. Mogłem przenieść, mogłem przenieść tutaj skład zapasów i tutaj byśmy zrobili warsztaty. To to ewentualnie jest do poprawy, jeśli coś tu nie wyjdzie. No bo tak to my już tutaj nic... Aaaa, zabiłem kolegę. No jeszcze, jeszcze tam ktoś sugerował, żeby robić, nie wiem czy to w tej misji, ale ogólnie, żeby zrobić tak, że nikt nie, nikogo nie mogę stracić, ani żołnierzy, ani ludzi. No to pytanie, czy takie coś to już by była y, porażka <laughs> wyzwaniowa? Bo takie rzeczy to się mogą zdarzyć i nie wiem, czy my jako, jako Lutelsony mamy na to wielki wpływ. Um, dobra, zróbmy tak. No w teorii jeszcze jednego nie zrobimy. Siedzimy na razie... Ojejku, na jednym składzie to będzie jednak problem siedzieć. Dobra, zróbmy drugi. Bo przyjdzie mąka, pszenica, mąka i, i się może zrobić problemiks. Dobra, no musimy jeszcze wydać drewno na y, koszarki.
Za mało drewna, mój panie.
Koszarki tu, ale to też taki newralgiczny punkt. Łatwo może zostać zniszczony. No i ostatecznie po cholerę ci tyle miejsca, Lutelsonie, tutaj. Na co ty... Co ty tutaj chcesz zrobić? Bo wszystko, żeś zrobił jednak z tej strony. W ogóle nieprzemyślane, jak to u mnie bywa.
Czekamy Potrzeba nam broni, ser.
No mamy pięciu łuczników, sześciu z tym, co jest w środku.
Już tam zmierzamy.
Dobra, musimy drewno na młyn zrobić.
Potrzeba drewna.
Młyn na drewno, drewno na młyn. Aha, że młyn tak se trzaśniemy tam trochę dalej. On tam mega blisko nie musi być ostatecznie. Już prędzej te piekarnie. Ty, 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 ty. A ty tak idziesz. Dobra, to tu jeszcze kolega przyjdzie.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
I coś tam robimy. Ale no, szczerze nie jestem zadowolony.
Ruszamy natychmiast.
Mogłem rzeczywiście już rozwalić ten skład zapasów, tu przenieść i tutaj postawić warsztaty. No ale już dobre, no bo ostatecznie tu jest dużo miejsca, nie? Tu jest dużo miejsca na tej wysepce, ale postaramy się mieć dużo łuków. Tylko to potrzeba i hajsów, i nie tylko hajsów. No i ten spichlerz mi tam nie odpowiada. Chyba w ogóle trzeba było jeszcze z dwóch, trzech drwali zrobić. Mm, tu jest dużo drzew, więc tak tu może poustawiam. No i tu ostatecznie też to tu poustawiam. No tak przy, przy rzece postaram się robić jeszcze, nie? Byku szybciej. Bo zaraz się okaże, że mamy za dużo warsztatów, jak na to, jak mamy mało drewna.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Więc oczywiście w tej twierdzy już się nie da robić wielu jakichś tam trików, nie trików, bugów, nie bugów, glitchy, nie glitchy, więc troszkę nam trudniej idzie, jeśli chodzi o surowce.
Potrzeba nam broni, ser. Ci służył.
Też poza tym, jak to nie są speedruny, to nie ma co oszukiwać. I po to robisz wyzwania, żeby później jeszcze jakieś cheaty wykorzystywać. Może nie cheaty, ale błędy bardziej. Czy glitche.
No i teraz tak, powiedziałbym bez podatku, bo nie ma jedzenia i to jest problem, bo my jeszcze nie mamy żadnej piekarni, a nie mam drewna.
Czekamy na rozkaz. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
A ci, o dobra, tamten idzie z drewnem, to zrobiliśmy dwunastu czopeczków pięknych. Pam, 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 tam jeszcze dwa łuki. I chyba przeniesiemy śpichlerz. O, tylko gdzie? I kiedy? Bo drewna brak. Dobra, tam ci robią. No, możliwe, że jeden warsztat za dużo, jak na to, ile mamy tego drewna.
Potrzeba drewna.
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Nie, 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 nie. Jeszcze nie jestem psychicznie gotowy. Chyba zapiszę to. Dawaj drewno, byku. Dobra. Szybko, panie piekarz. Szybko, panie piekarz. No jeden domek możemy zrobić. Ja to zapiszę, no i dupsko.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Nie chciałbym rozdawać hajsów.
Ludzie opuszczają zamek.
No szybciej, panie piekarz.
Rozpieszczasz nas, panie.
Dobra, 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 dobra.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, ser.
Sytuacja opanowana. Może. Tutaj damy jeszcze piekarza, no i jeden warsztaciarz sobie poszedł.
Nadchodzą na wały!
No dlatego mówię, chyba nie.
Rozkazy.
Nie, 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 nie.
Ludzie przybywają do zamku.
Niech sobie zwykle strzelają, bo i tak jest trudno. Nie robimy tutaj... No ci poginą niestety. Zapiszmy to jeszcze.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Popularność już spada. Trudno. Dobra, panowie łucznicy, poradzicie sobie? No może jakbym miał tak z dziesięciu łuczników więcej, to bym bardziej chętny był na to, żeby tylko sztylecikami się klepali.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
Ale to jest takie, wiecie, no. Dobra, lordzie, pozwolę ci tutaj bić.
Wrogowie wróg jest atakowany.
Ty żeś... Ty masz iść tam na dół, lordzie, dobra. Więc tak to jest. No, teraz już chyba się rozwiniemy.
Tracimy trochę pieniędzy.
Może nie, ale tak, zabierzmy im rozdawnictwo.
Ser, spichlerz jest pusty.
Tutaj jeszcze...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Aj, tu nie wcisnę, tam tak mi się nie, nie uśmiecha.
Potrzebujemy więcej drewna.
Dobra, coś takiego będzie. To już tutaj już się zrobiło ładnie. Patrzcie, ile łuków mamy, nie? Więc będzie git. Będzie git, będzie git, będzie git. Tylko będą katapulty jeszcze, więc... Chociaż tutaj chyba w ostatnim dopiero tak... Nie pamiętam, czy w ostatnim dopiero, w ostatnim na pewno jakieś katapulty będą. No dobra, musimy...
Prawie nie mamy już żywności, ser. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Ja wiem, ale się rozstawili śmiesznie. Jak zrobimy dużo łuczników, to mogę spróbować tam ich wysłać, żeby tam sztylecikowali, ale wiadomo, to już taki tam dodatek, bo zaraz będzie kwiczeć, ale nie zrobiłem wszystkich, tak.
Nasze zapasy żywności ludzie żywią święci.
Nie ma dowodów, że tak moi widzowie się odzywają.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Nie ma. Żadnych. Nie macie takich dowodów. Ostatecznie, czy jest sens robić więcej farm pszenicy tutaj?
Czekamy na rozkazy.
Tego wam nie powiem.
Już tam zmierzamy.
Już tam zmierzam. No tu się robi ładnie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się,
Damy tak, żeby trochę podskoczyło, to mogę dać tutaj tak.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Więcej hajsów. Nawet może jeszcze jedną chatkę. Nie wiem, czy jednego drwala jest sens robić. Może nie.
Potrzeba złota.
No na to potrzeba złota, ja wiem, to jest problem.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba złota.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, no to już okej. Ktoś tam jeden przyjaciel chciał, żebym miał pełno młynarzy, ale za dużo drewna zużywają, to byśmy musieli tam poustawiać drwali, ale nie na tym, nie na tym polega wyzwanie. Może, może kiedy indziej się uda, może kiedy indziej się uda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zapraszamy cię do góry. Dobra, i no to, to tak tu. Nie no, pszenicy jest dużo. Będzie git. No teraz trochę więcej mąki się zrobi. Nie wiem, ewentualnie jedną piekarnię tutaj dostawimy. I szczerze bym powiedział, że to styknie w zupełności. Nawet nie wiem, czy...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, idźcie tu. No może teraz. No mówię, przy pierwszym ataku też sztyleciki. No nie wiem, nie wiem.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jakbym lorda tam wysłał do pomocy, to może wtedy rzeczywiście, ale... No to jest takie ryzykowne.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czekamy na rozkazy.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
A, troszkę podskoczyła popularność, to możemy dać wysokie podatki.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Teraz jest zero, jaki jestem biedny oraz szanowany.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój
To tu będą, nie, dwa na pewno, nie, trzy, nie, nie pamiętam.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Lubię, jak wy się y, czasami triggerujecie, że ja czegoś nie pamiętam, a gram tyle razy w tę grę.
Ruszamy natychmiast.
Bo się, bo się po prostu jakoś nie zwracam uwagi, bo, bo nie jest mi to do szczęścia potrzebne.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Gry mają sprawiać przyjemność. Nie trzeba się wszystkiego uczyć na pamięć, żeby wszystko wiedzieć co i jak. Cóż to daje, moi drodzy, na koniec dnia? W C V sobie tego nie, wpisie, nie wpiszecie.
Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać. Potrzeba nam broni, panie, nie możemy tam dojść.
Dobra, home.
Czekamy na rozkazy.
No pójdę, chociaż tak bym miał tak z sześćdziesięciu, to wtedy tak, a tak, tak nie wiem, czy te sztyleciki nie spowodują tylko, że stracimy dziewięćdziesiąt procent armii, jak nie całą. Zależy, ilu będzie włóczników. No też nie jestem fanem stania łucznikami pod yy, znakiem.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Przynajmniej mogę im patrol zrobić, nie?
Wyruszamy.
Czy jak mają jednostki strzelające patrol, to go przerwą, żeby...
Już tam zmierzamy. Wojska szczura atakują.
O Jezus Maria, nie.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Nie, dobra, nie, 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 nie.
Już tam zmierzamy.
Ile tam jest łuczników, nie. Straciłem niestety jednego łucznika.
Potrzeba nam broni, ser.
Smutek. Dobra, e, ostatecznie rezygnuję z pomysłów na jakieś sztyleciki. Za dużo jest jednak tych y, wrogów tam.
Potrzeba nam broni, ser.
No.
Może więcej drwali, żeby też trochę pomogli w obronie. No my to wybronimy raczej, ale zawsze miło jakbyśmy... O, jak zasuwa? Zostaw!
Odparliśmy atak.
Dobra, ale nie, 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 nie. Jakbym miał sztylecikować się, to bym stracił większość łuczników.
Potrzeba nam broni, ser.
To było straszne. Dobra, e, czy coś tu jeszcze zmieścimy? Znaczy, ostatecznie, nie, w głowie miałem, że ta wysepka jest mniejsza. Bo tu jeszcze na spokojnie z dwie farmy by się zmieściły, jakbyśmy bardzo chcieli. No jedną mogę wcisnąć. Człowiek tutaj zawsze wszystko przenosił, bo tyle miejsca, tu ostatecznie też jest dużo miejsca. Teraz się okaże, że większość rzeczy, które się robiło w kampanii, było totalnie niepotrzebne.
Ludzie bardzo ciebie cenią. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Dobra, więcej warsztatów, no ale mówię, Lutel, yy, bo będą katapulty, musimy trochę inaczej pobudować. Też Lutel buduje najważniejsze budynki, tak, że pierwsze dostaną od katapulty. No tak, śpich, śpichlerz nie dostanie jako jedyny i piekarnię, no. I te dwie chatki drwala na pewno nigdy nie zostaną zniszczone przez katapulty. O, to już, o to już nie musicie się martwić. Nie wiem, dwie chatki dodatkowe. Tylko to by oznaczało więcej ludu. To tam pójdą. No jedzenia jest dużo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Dobra, będę miły.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Popularność niech leci do góry.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
Mm. To będzie już tylko jeden ad. Ale nie, dobra. Nie sądziłem, że aż tylu łuczników tam wyskoczy. Ich chyba było praktycznie tyle samo, co moich łuczników. No to tutaj jest walka na sztyleciki wyrównana, a tu jeszcze włócznicy gdzieś tam w odsieczy.
Potrzeba nam broni, ser.
No na sztyleciki tutaj to byśmy musieli mieć tak, no przy każdym ataku więcej o jakieś dwadzieścia łuczników niż mieliśmy przy pierwszym i przy drugim. dwudziestu łuczników.
Potrzeba nam broni, ser.
Mm. Para, no bo rzeczy przyjemnych to jeszcze się nie da robić, żeby jakoś zboostować jednostki. To dopiero w misji ósmej. Mówię, misja ósma to jest taka przełomowa, bo i targowisko, i rzeczy przyjemne, i piwo, i wtedy już trochę więcej wyzwań można robić różniastych. O, o, kurczę, nie, nie wsadzę tam więcej łuczników. Mm, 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 mm.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, ale powiem wam może, żebyście tu chodzili.
Jakieś polecenia?
Dobra. To bo tu jeszcze murów się nie zrobi. A jeden kolega miał fajne wyzwanie, że tam, gdzie mogę robić y, palisadę, w tych późniejszych, gdzie też kamienny mur jest, że nie robić kamiennego muru, jeśli mogę robić palisadę. To wydaje mi się, że chyba w każdej później będzie można robić zawsze palisadę. To gdzieś możemy tak wykorzystać na przykład.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, tu jeszcze warsztacik. Przyspamujemy. Może chociaż na ostatni uda się sztylecikować, ale szczerze wątpię.
Potrzeba nam broni, ser.
Bo co my tu mamy? sześćdziesięciu łuczników. Cykałbym się. Ale serio. Poprzednia misja okazało się, że na jednym warsztacie łuczarza da się ją zrobić. E, na bardzo trudnym. Tutaj się okazuje, że da się spokojnie tylko pobudować troszkę tutaj na tej wysepce. Nie trzeba nic robić z resztą mapy. Kampania z twierdzy teraz nabiera może nie sensu, ale człowiek, człowiek się przekonuje, że za bardzo tam kombinował.
Na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Nawet na bardzo trudnym można grać jak nubek.
Wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
No nie, no co to jest? sześćdziesięciu sześciu, no.
Łucznicy w gotowości.
No mogę pobiec, ale szczerze wątpię. Zapisałem to już dla, dla sprawdzenia.
Długo będzie ci służył. Wyruszamy. Mój panie.
M, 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 mój panie. Poczekam tu.
Jakieś polecenia?
Może nie, żeby tak włócznicy się nie dołączyli, chociaż tu katapulty będą.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wojska szczura atakują. Wyruszamy.
No nie, no gdzie?
Już tam zmierzamy.
No sztylecikami się tego nie da zrobić.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Nie ma opcji. No i tam troszkę nam poginęli.
Tak, już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
Ja to robię specjalnie, żeby było więcej miejsca w...
Długo będzie ci służył.
A w sumie jakbym tak wysyłał na siedzibę, to się zawsze tam zmieszczą, nie?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Się nie zmieści, to się popieści. Wszyscy wiemy, jak to działa, nie? I... Ej, katapult nie robią świnie. A w sumie nie, nie mają po co.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam, potrzeba nam broni, potrzeba nam nowych technologii, ser.
No dobra, jak nie ma palisady, to nie będą robili katapult. Eee. <laughs> Ale tu nie wiem, czy damy radę, ale damy radę.
Potrzeba nam broni, ser. Broni, ser.
Ile tam mieliśmy łuczników? sześćdziesięciu sześciu.
Wróg został pokonany.
Nice. Inny nice. No, więc y, także tego. Można się zabawiać na tej wieżyczce, znaczy na, na tej wysepce i styknie do szczęścia.
Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą. Ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Ej, nie mogę już wrócić z interfejsem. Plot twist.
Jesteśmy zwycięzcami.
No, te stracone jednostki to tylko przez to, że tam biegałem, bo się cykałem i chciałem, a później uciekałem. Wiadomo, o co chodzi.
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.
Nie ma tak dobrze, moi drodzy. Nie ma tak dobrze. Misja szósta to jest misja, gdzie po raz pierwszy mamy kamień, którego właśnie możemy na przykład nie wykorzystać. Ale to już się dowiemy co i jak jutro. Oczywiście pamiętajcie, jeśli jeszcze macie jakieś pomysły na wyzwania, możecie pisać na bieżąco, na spokojnie. Może się wszystko uda zrobić. Jakoś to tam połączymy, pomieszamy, coś się na pewno wymyśli jeszcze z waszymi wyzwaniami. Więc ode mnie to na dzisiaj tyle. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Trzymajcie się.